Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, spiesz się, zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny od wieków swojemu za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze i wody stworzył przeźroczyste. Ciebie oblubienicę przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko i wziął ją na mieszkanie do przybytku swego. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz, wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Ty, o Panno, porodziła, Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje, w Trójcy Świętej, jedyny Bóg, na wieki wieków. Amen. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj, Panno mądra, domie poświęcony, siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, pierwej święta w żywocie matki niż zrodzona. Tyś matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami. Nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami. Ogromna czartu jesteś w szyku obóz silny. Bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny. Sam ją stworzył w Duchu Świętym, wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona, tęczo wszechmocną ręką z pięknych farb złożona. Tyś krzak Mojżeszów boskim ogniem gorejąca, Tyś różdżka Aaronowa, śliczny kwiat rodząca. Bramo rajska zamkniona, runo Gedeona, Tyś niezwyciężonego plastr miodu Samsona. Przystało, aby cię syn tak zacny od winy Pierworodnej zachował i zmazy Ewinej, który Ciebie za matkę obierając sobie, chciałby przywara grzechu nie postała w Tobie. Ja mieszkam na wysokościach. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. A. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, świątynio Boga w Trójcy jedynego, Tyś raj aniołów, pałac wstydu panieńskiego, pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o cedrze czystości. Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona, święta i pierworodną zmazą niedotkniona. Miasto pańskie i brama na wschód wystawiona, wszelką łaską jedyna Panno wypełniona. Jak lilia między cierniem. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, miasto ucieczki, wieżo utwierdzona, Dawidowa basztami i bronią wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez cię władza piekielnych mocarzów stajała. O mężna białogłowo, Judyt wojująca, od niewoli okrutnej lud swój ratująca. Rachel żywiciela Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata Maryja powiła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, światło z Gabaon, coś zwycięstwo dało. Z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało, aby człowiek z padołu powstał wywyższony. Niewiele od aniołów jest on umniejszony. Słońca tego promień mi Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje. Między cierniem lilia kruszy łeb smokowi, piękna jak w pełni księżyc świeci człowiekowi. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Matko szlachetna, w panieńskiej czystości, gwiazdami uwieńczona Pani łaskawości. Niepokalana czystsza niźli aniołowie, po prawej stronie króla stoisz w złotogłowie. O rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących, o jasna gwiazdo morska, o porcie tonących, bramo rajska niemocnych, zdrowie w Twej obronie, niech Boga oglądamy na górnym Syjonie. Jak olej wylany, o Maryjo, imię Twoje. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Z pokłonem, Panno Święta, ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była. Tać to różdżka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie postała. W poczęciu swoim, Panno, niepokalanaś była. Módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła. Najchwalebniejsza Panno Maryjo, niepokalana od zmazy grzechu wszelkiego, Rodzicielko Jezusa, Królowo Niebieska, Cesarzowo Świata, ucieczko i patronko wszystkich grzesznych, Matko nieprzebranego miłosierdzia, wspomnij na nas, o święta Panno i Matko miłościwa w godzinę śmierci, kiedy gasnące oczy nasze nie będą mogły widzieć męki Jezusowej, ani język zdrętwiały nie będzie mógł wzywać imion Jezus Maryja. Na ten czas, święta Panno i Matko miłościwa, broń nas od najazdów nieprzyjacielskich. Zachowaj od potępienia wiekuistego i doprowadź dusze nasze do Królestwa Niebieskiego. O najłaskawsza Dziewico, Niepokalana Maryjo. Amen. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Amen. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godne Synowi swojemu mieszkanie zgotował, Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej zmazy zachował, nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił. Przez Chrystusa, Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno, nad pannami i Matko biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. A racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen.